Ojciec bije czar.
Znalazłem twój szal koło domu Lotara i knitting, który tam postawiłaś.
Skąd wiedziałeś?
Miałem tylko podejrzenia, które właśnie potwierdziłaś. Wiesz, że Tialwe stoi nad grobem?
I dobrze, ten bękart nigdy nie powinien był się urodzić. To ja miałam wyjść za Lotara, ja! A on rzucił mnie dla tej flądry, teraz dostanie za swoje. On i jego pieprzona rodzinka.
Zabijesz dziecko z zazdrości? Naprawdę?
Tu nie o zazdrość chodzi, tylko o godność. 10 lat żyliśmy razem. 10 lat! Gotowałam mu, gacie mu prałam, łoże z nim dzieliłam. A on <laughs> rzucił mnie od tak, bez słowa. Cała wieś się śmiała, ale głupia ta Jona, ale się dała. Otóż nie, nie dała się i nie zapomniała.
Chcę, żebyś odczyniła tę klątwę.
Zrobię to, ale tylko jeśli Lotar wyrzeknie się syna i do mnie wróci.
Przekażę mu twoją propozycję, ale chyba już wiem, jaka będzie odpowiedź.